Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Podjąć wyzwanie, pewne wyzwanie, które pomoże oczyścić swój organizm, jelita, wątrobę.
Popularyzacja aktywności fizycznej wśród dzieci i troska o ich długofalowy rozwój to czołowe założenia akcji Mali Wspaniali.
Każdy wchodzi coś tam.
W ramach inauguracji o istocie, potencjale i celach programu opowiadali między innymi Rafał Dutkiewicz i Anna Lewandowska, która została ambasadorem The World Games dwa tysiące siedemnaście.
Tutaj wspominałam o tym, żeby podjąć wyzwanie.
Prezydent Wrocławia podkreślał, że w Polsce zmienia się tryb życia, coraz więcej osób chce aktywnie żyć i to pokazuje miastu kierunek, w którym powinno podążać. Jednocześnie wśród najmłodszych szerzy się plaga otyłości i temu musimy się przeciwstawić, dodawał Dutkiewicz. Spotkanie było okazją do zaprezentowania się studentów A W F u, którzy będą z przedszkolakami prowadzić zajęcia sportowe. Dzięki połączeniu metodyki gier i zabaw z szerzeniem uniwersalnych wartości tkwiących u podstaw sztuk walki, projekt Mali Wspaniali stwarza dzieciom warunki do aktywnego spędzania czasu pod okiem
Było w kilku miesiącach, już w połowie przyszłego roku. I w zasadzie można powiedzieć, że mamy wstępną opinię. Troszkę Pani przedstawiła.
Muszę przyznać, że się
wykwalifikowanych instruktorów. Jest on jednym z elementów strategii promocji aktywności i zdrowego trybu życia w związku z Igrzyskami The World Games dwa tysiące siedemnaście, które odbędą się we Wrocławiu.
Taki pomysł na przedszkolaków, że tak to określę, będzie realizowany już w całym kraju.
Pilotażowa edycja Małych Wspaniałych to wielomiesięczny cykl zajęć, w których tylko w tym roku szkolnym udział weźmie około tysiąca dzieci w wieku pięciu sześciu lat z dwudziestu wrocławskich przedszkoli.
Aktywizacja była, żeby ludzie zaangażowali w tą każdą
Zajęcia będą się odbywać dwa razy w tygodniu, a poprowadzą je studenci Wrocławskiej Akademii Wychowania Fizycznego w oparciu o metodykę zaakceptowaną przez kuratora Ministerstwa Sportu i Turystyki.
Czy, czy przedszkolaków. I te nawyki, które w tym wieku dzieci nabywają, tak naprawdę kiełkują.
Organizatorzy zadbali, aby efektywność pilotażowego etapu tej inicjatywy została miarodajnie oceniona.
I promocji aktywizacji sportu.
Cykl zajęć rozpoczyna się i kończy specjalną ankietą przeprowadzoną wśród opiekunów młodych uczestników, a dzieci przejdą testy
No właśnie.
Imprezę, tutaj właśnie prowadziłam The World Games.
przedszkolaka umożliwiające ocenę ich postępów.
No i wiedziałam,
Podsumowaniem programu Mali Wspaniali w roku szkolnym dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym będzie raport dotyczący stanu sprawności fizycznej dzieci biorących udział w zajęciach. Obecnie program realizowany jest na terenie Wrocławia, jednak w planach jest rozszerzenie go na obszar całego kraju. Ministerstwo Sportu i Turystyki wyraziło już chęć nadania przedsięwzięciu ogólnopolskiego zasięgu, co stanowi znakomity wstęp do dalszych działań w tym kierunku.
do dnia, do wydarzenia.
Za Państwa plecami
Niebagatelną rolę w projekcie odegra również ambasadorka Anna Lewandowska, mistrzyni świata w karate tradycyjnym.
Sam, sam trening pomoże w tej aktywizacji sportu, ale przede wszystkim pokaże to taką drogę, teraz już zaczynam kolejne studia, więc to też pokazuje, że
Propagatorka zdrowego stylu życia, która swoją bezkompromisową postawą daje przykład wielu młodym ludziom, będzie aktywnie wspierać promowanie sportu wśród przedszkolaków.
Taka jest też rola komitetu organizacyjnego. Nie chodzi tylko o zorganizowanie.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.